Są zawody, w których wraz z rozwojem techniki należy cały czas rozwijać i uzupełniać swoją wiedzę, jak na przykład w przypadku technika dentystycznego. Technik dentystyczny zajmuje się w swojej pracy wykonywaniem modeli gipsowych na podstawie form silikonowych bądź wycisków dostarczanych mu przez zleceniodawców, jak na przykład lekarzy dentystów czy lekarzy laryngologów, oraz we współpracy ze zleceniodawcami wykonuje między innymi zębowe protezy dentystyczne, stałe i ruchome, protezy uzupełniające pooperacyjne ubytki tkanek jamy ustnej i narządów twarzoczaszki. Wykonuje także aparaty ortodontyczne i szyny do rehabilitacji narządu żucia, a także zajmuje się naprawą uszkodzonych protez i aparatów ortodontycznych oraz wykonuje gipsowe modele fantomowe i diagnostyczne szczęki i żuchwy. Technik dentystyczny jest uprawniony do wykonywania zabiegów na poszczególnych zębach wchodzących w zakres czynności, jakie są potrzebne do sporządzenia sztucznych zębów, mostów, koron bądź wypełnień. Technik dentystyczny musi posiadać sprawność manualną, wrażliwość i dokładność estetyczną, a także umiejętność koncentracji uwagi, samodzielność decyzji oraz umiejętność pracy w zespole. Z zawodu zaś dyskwalifikują alergie na metale, silikon i inne środki chemiczne wykorzystywane w tym przemyśle, a także niesprawność rąk i daltonizm. W zawodzie technik dentystyczny wyodrębniono jedną kwalifikację zawodową, a jest nią wykonywanie i naprawa wyrobów medycznych z zakresu protetyki dentystycznej, ortodoncji i epitez twarzy. Można ją zdobyć wyłącznie w dwuipółletniej policealnej szkole dla młodzieży. Nie ma możliwości kształcenia w technikum ani na kwalifikacyjnych kursach zawodowych. Dalsze kształcenie może odbywać się w szkołach wyższych na kierunkach medycznych. Technika dentystycznego mogą zatrudnić publiczne i niepubliczne zakłady opieki zdrowotnej oraz pracownie protetyczne i prywatne laboratoria dentystyczne.
Typowy dzień pracy technika dentystycznego najczęściej rozpoczyna się od przygotowania i odlania wycisków. Następnie uwalnia się modele z wycisków, przygotowuje się do przyszłej wykonywanej pracy. Najczęściej modeluje się protezy szkieletowe bądź osiadające, modeluje się struktury ceramiczne. Następnie przygotowuje się metale, wszystkie potrzebne struktury metalowe do zatopienia w masie. Na sam koniec dnia wykonuje się prace odlewnicze. Cała moja rodzina jest związana z branżą stomatologiczną. Mój tata od lat jest Szanowanym technikiem w Lublinie. W związku z tym przez cały okres życia było mi to dość bliskie. No i w momencie, kiedy musiałem wybrać swoją drogę zawodową, zdecydowałem się pójść do technikum protetycznego. Natomiast z czasem, kiedy zacząłem coraz więcej pracować, coraz większą uwagę zacząłem poświęcać szkoleniom, targom i wszelkim nowinkom technologicznym, jakie wchodzą na nasz rodzimy rynek. Do wykonywania zawodu technika dentystycznego przekonali mnie rodzice, umożliwili mi podjęcie szkoły. Zawód ten wykonuję od trzech lat z dużymi sukcesami. Na przestrzeni ostatnich lat zawód technika dentystycznego bardzo się zmienił. W Polsce pojawiło się coraz więcej nowoczesnych firm produkujących sprzęt laboratoryjny. W przyszłości najprawdopodobniej wszystko będzie zmierzało w kierunku planowania, wcześniejszego planowania prac na komputerze przy użyciu technologii cyfrowych. Najwięcej satysfakcji po oddaniu wykonanej pracy do gabinetu stomatologicznego sprawia fakt, że pasuje ona w ustach pacjenta za pierwszym razem, nie wymagane są żadne korekty i poprawki i również pacjent jest zadowolony z kosmetyki i estetyki wykonanej, wykonanej pracy.